Przypomnijmy, agenci wkroczyli do KGHM na wniosek prokuratury apelacyjnej we Wrocławiu.
Śledztwo dotyczy uzasadnionego podejrzenia wyrządzenia w okresie od 2010 do 2015 roku szkody w wielkich rozmiarach w majątku KGHM Polska Miedź S.A.
Przypomnę, że postępowanie jest prowadzone w sprawie, nie zaś przeciwko konkretnym osobom. My w pełni współpracujemy z funkcjonariuszami, natomiast nie jesteśmy upoważnieni do udzielania szczegółowych informacji dotyczących tej sprawy.
Nieoficjalnie mówi się, że chodzi o inwestycje dotyczące pieca zawiesinowego w Hucie Miedzi Głogów czy kupna maszyn górniczych bez przeprowadzenia przetargów. Informacje komentują związkowcy.
To są duże inwestycje, które wydawaliśmy miliardy złotych. W związku z tym na pewno tam są takie elementy, które warto się takim elementom przyjrzeć i dotyczy to też zakupów, bo zakupy te są w pewnych częściach wydawane ogromne pieniądze.
Informacji podanych przez Wyborczą dotyczącą zabezpieczenia komputerów wiceprezesa KGHM Jacka Kardeli i byłego dyrektora naczelnego Huty Miedzi Głogów oraz szefa Centralnego Biura Zakupów nie komentuje rzecznik prasowy spółki Dariusz Wyborski.